Rozmawiam z dziewczynami po polsku. Co się dziewczyny stało? Co się stało? Co się dziewczyny stało? Ojejku. Wiesz lub też nie, jednak na stepie jest ewidentny deficyt drewna. Zatem czym można palić w piecu? Odpowiedź jest prosta. Odchodami zwierząt. No i ta właśnie dziewczynka z koszyczkiem wybrała się nie na grzyby, tylko zbierać odchody. A teraz pokażę Wam niesamowity przedmiot, który dla buddystów stanowi wielką wartość.
Наа чи юу юм?
Энерги аяг шүү.
Тийм ээ тий. Чи миний энерги үзээд өгөөч.
Większość mieszkańców Mongolii wyznaje religię, jaką jest buddyzm. Kiedy starałem się dowiedzieć, czym jest owe naczynie, nikt nie był w stanie udzielić mi satysfakcjonującej odpowiedzi. Większość mówiła jedno słowo – energia i pokazywała w kierunku ciała. Tak jakby duch wędrował ku niebiosom. Później udało mi się odnaleźć odpowiedź. Na naczyniu napisana jest modlitwa w języku staromongolskim, bardzo podobnym do alfabetu tybetańskiego, gdzie również buddyzm wodzi prym. Osoba, która kręci drewnianym wałeczkiem, a następnie z naczynia wydobywa się dźwięk, czyli zjawisko rezonansu odbijanych fal na skutek zagięć ścianek, sprawia, że tekst modlitwy z naczynia wędruje ku bogom. Czyli podsumowując, jest to bardzo nietypowy sposób modlitwy. Jadąc z mongolskim kierowcą, ten stwierdził, że jego auto jest brudne i musi zajechać do myjni. Tam w poczekalni spotkałem dwie małe damy, które dobitnie ukazują reakcję na białego człowieka. Na początku się nieco peszą, jednak później nabierają odwagi i kolor skóry schodzi na drugi plan. Rozmawiam z dziewczynami po polsku. Co się dziewczyny stało? Co się stało? Co się dziewczyny stało? Ojejku. Co u was słychać? Słychać, tak? Wszystko w porządku? Ojoj. Ojej.
Teraz właśnie <laughs> nęsimy gdzieś tam w ogóle <laughs> w Mongolii na stepie z trójką ludzi. Bamboje. Come on! A gdzieś po środku Mongolii, na stepie, dyskoteka trwa. Jak się później okazało, Mongołowie kolejny raz chcieli mnie oswatać. W pewnym momencie kierowca wyciągnął narkotyki, ale takie, które świeciły światłem fluorescencyjnym. Jednak jak wiadomo, Polaka nie da się podejść. I w umiejętny sposób udało mi się wywinąć od kolejnej propozycji ożenku z mongolską pięknością, do podniesienia której potrzebowałbym pomocy czterech kolegów. Mongołowie to naród niesamowicie muzykalny. Kiedy tylko mają okazję, zawsze śpiewają bądź grają. Osobiście odnoszę wrażenie, że ta droga kompletnie nie ma końca. Się jedzie i jedzie i jedzie. Mongolia jest krajem rolniczo-przemysłowym, z wyraźną przewagą naturalnej gospodarki pasterskiej. Hodowla jest bazą surowcową przemysłu spożywczego i lekkiego. Kraj ten ma dużo bogactw mineralnych, które mogą mieć duże znaczenie dla jego rozwoju. Gospodarka mongolska znajduje się we względnej równowadze, ale jej problemem jest uzależnienie dochodów budżetowych od eksportu miedzi oraz węgla, czyli najprościej ujmując, od światowych cen tych surowców.
Тэр саравчнараа.
No. Tak na marginesie, konina jest bardzo popularna w Mongolii. Można ją nawet kupić w puszkach w sklepie. Takie miejsca trzeba obejść 3 razy, żeby Bóg był łaskaw w całym życiu. Ludzie zostawiają materiał. Spotkałem się z tym już w Buratii, w Rosji, gdzie ludzie właśnie zostawiają te materiały różnego koloru. Pamiętasz naczynie na początku filmu, to z którego wydobywał się niesamowity dźwięk? Tutaj mamy podobną sytuację. Na tej bryle również wyryta jest modlitwa. Trzeba zatem podejść i pokręcić nią zgodnie ze wskazówkami zegara, najlepiej 3 razy. Tak jadąc sobie z mongolskim kierowcą na drodze zauważyłem dwójkę młodych ludzi, łapiących stopa. Okazało się, że są to Francuzi, których miałem okazję poznać jeszcze w Murun. Zatrzymaliśmy się i zabraliśmy ich ze sobą.
W czasie jazdy okazało się, że Francuzi są wyposażeni w kilka przewodników, takich grubych, o których ja nawet bym nie pomyślał. Jednak dzięki tym przewodnikom mogliśmy wyczytać, że nieopodal punktu, w którym aktualnie się znajdowaliśmy, znajduje się wygasły wulkan, a nawet dwa. Postanowiliśmy, że razem ruszamy na trekking, by go zdobyć. By zdobyć chociaż jeden, a może i dwa. Wędrówka na przełaj przez step jest niczym rekonwalescencja dla całego ciała. Świszczący wiatr, który z każdym kilometrem nabiera prędkości, tworzy klimat nie do podrobienia. A po drodze co najwyżej można spotkać z 800 kóz czy innych zwierząt, które zrzeszone są w wielkie stada.
Właśnie dochodzimy do wulkanu, który okazał się w ogóle... Okazało się tak naprawdę, że w ogóle w Mongolii są wulkany. Nawet nie pomyślałbym o tym. To jest zastygnięta lawa, magma w sumie. Skała wulkaniczna, zwietrzała. Jednak jest jej tutaj tyle, że nawet wygląda na to, że dobre kilkanaście lat temu była erupcja. Jestem bardzo ciekaw, jak wygląda krater, bo nigdy tam nie widziałem jeszcze krateru. No ale sam fakt podążania, idę sobie właśnie z dwójką Francuzów, para, która sobie podróżuje. Jestem niesamowicie ciekaw, jak to wygląda na samej górze, bo wulkan już widziałem, jednak na szczycie nie byłem. Tak właśnie wygląda wspinaczka na wulkan. Niedaleko Bulgan. Nie jest lekko. A widok przedni. You know there is some camp. You see? But not far, only close. Close here. There. Uganul wulkan zdobyty, 25 minut wejście, a na szczycie Na szczycie widoki, których nie da się zapomnieć. A wulkan w środku wygląda tak. Tutaj krater zarośnięty. Krater jest zarośnięty. Ewidentnie. Myślałem, że będzie troszkę inaczej. Ale no, jeżeli wulkan jest nieczynny, no to i nie ma co się spodziewać. Obejdziemy teraz wulkan dookoła. Dookoła, dookoła. Powiem ci tylko jedno. Zacznij tam, gdzie jesteś. Zrób to, co możesz. Użyj tego, co masz. Jeżeli ktoś by się pytał, czy na szczycie wulkanu jest zimno, to odpowiadam, że jest zimno i jest tak zimno, że jest ciężko. W każdym razie wulkan zdobyty. No i cóż mogę powiedzieć? Mongolia jest przecudowna. Przecudowna, przepiękna. Dziewicza praktycznie. To, co tutaj człowiek dostrzega, to autentyczność i naturalność, której wielu krajom brakuje. Zero ludzi. Tylko ja. Właśnie, to jest piękne, przecudowne. Teraz pytanie za 100 punktów. Jak stąd zejść tak, żeby nie zginąć? To jest jakieś 500 metrów. Po stromo nachylonym stoku. A ja przecież jeszcze młody, młody jestem. Więc trzeba to zrobić umiejętnie. Bo kurde, ale w ogóle jak to wygląda? Jak kiedyś będę stary, to sobie włączę ten filmik, żeby pooglądać, jaki to człowiek kiedyś był szalony. No dobrze, no to schodzimy. Dobra, zejście z wulkanu, poziom 16, poziom ekspert.
O kurczaki. Jeżeli ktoś zna lepszy sposób schodzenia z wulkanu, to poproszę. O. Wchodziłem 25 minut, zejdę w 5. Mam nadzieję, że plecak znajdę z hulajnogą, bo zaparkowałem gdzieś w jakiejś dziczy. O, zachodzi słońce, temperatura spada. Temperatura w nocy wynosi poniżej 10. Przy wietrze odczuwalne 0. Nie chciałbym dostać takim kamieniem. Czemu on poleciał? Poleciał kamień. Spokojne schodzenie to jest dla leszczy. Oh, fuck. Na pewno lepiej schodzić niż wchodzić. To nie podlega wątpliwości. Uhuhu. Wulkan, wulkan, wulkan! Tu jest tak cicho, że nigdy chyba nie byłem w takim spokojnym miejscu. Czuję tutaj totalną wolność. Tak jak w całej Mongolii. To jest przecudowne uczucie, którego nie doświadczyłem nigdy wcześniej. No może w Andaluzji w górach. Jednak tutaj czuję to pełnią siebie. Ta przestrzeń daje po prostu coś niesamowitego. Czy wiesz, co to jest? Pewnie się domyślasz lub też nie. A więc teraz ci zaprezentuję. Hala! Ha! Kurde, jakie piękne, dorodne. Zawsze robię to z wielką przyjemnością.
Do tej pory nie wiem, jak one się nazywają, te babki. O kurde, podjechałem. Chyba trzeba wolniej schodzić, żeby tam nie zjechać. Jak się okazuje, język rosyjski w Mongolii jest całkiem przydatny. Na pewno 100 razy bardziej niż język angielski, ponieważ ludzie kompletnie nie znają angielskiego, ale najgorsze, co przytłacza, to jest coś w stylu: Do you speak English? Yes, I do. So, can you tell me how can I find the road to the outside of the city? I takie coś. Nic, kompletnie nic. Zatem, kiedy pytasz, czy ktoś mówi po angielsku, zapewne powie tak, mówię po angielsku, jednak później okaże się, że poziom angielskiego jest tylko zdatny na tyle, że tak mówię po angielsku. I finalnie będzie ciężko się dogadać. Jednak rosyjski góruje, co jest niesamowicie przydatne. I co się okazało? Chciałem pojechać drogą alternatywną, zobaczyć trochę więcej. Gdzieś tam na zbocze, na mapie oczywiście asfalt. Później się okazuje z rozmowy z panią, która po rosyjsku dobrze mówi, że tam asfaltu kompletnie nie ma. Więc tutaj alternatywna droga. Można by było ryzykować, jednak Mongolia jest tak duża, a Mongołów jest tak mało, że ryzyko jest zbyt duże, żeby to podejmować z hulajnogą, która odpoczywa teraz. Jedziemy, jedziemy autostopem. Może złapię. Czyli kreatywne rozwiązanie, jak mając mały balkon mieć kwiatki. Po prostu, najzwyczajniej w świecie. Jak to mówią, potrzeba generuje kreatywność w ludziach. I to jest piękne. Pomimo, że nie wygląda to przepięknie, ale też trzeba zwrócić uwagę na to, że na samej górze ludzie mają zabudowane balkony, tak jakby ktoś miał się włamać od góry, a nie od dołu. To też jest bardzo interesujące. Może złapię? O, może.
Teraz wjeżdżamy do stolicy Mongolii, czyli Ulan Bator. Miasto zrzeszające ponad milion mieszkańców. Jego wygląd na pierwszy rzut oka nieco dziwi. Momentami wygląda podobnie do tego, co mamy w Europie, jednak czasami ujawnia się połączenie miasta i wsi. Jest to jedyne miejsce zrzeszające kilka uniwersytetów. Dzięki temu faktowi można spotkać tam więcej ludzi mówiących po angielsku, co jest bardzo pomocne.
A tutaj przez ułamek sekundy można zobaczyć, jak wygląda złożony ger, czyli dom mongolski ze stepu. Poskładany, zaciągnięty sznurami i można jechać w inną część Mongolii go rozstawić. Kierowca, który zabrał mnie na stopa, okazał się tak życzliwy, że zaproponował mi nocleg i oprowadzenie po mieście. Zabrał mnie w pierwszej kolejności do Muzeum Sztuki Nowoczesnej. A następnie udaliśmy się na prawdziwy mongolski czarny rynek, gdzie można znaleźć wszystko. Nowe, stare, z Chin, z Europy, dosłownie wszystko. Zatem zaczynamy zwiedzanie.
It's Mongolian traditional is I know. Borohot. Borohot. A lot of Chinese products. Yes. The smell? Oh, and Russian kvass.
She's beauty. Beauty? Beauty? Beautiful?
Ciekaw jestem jednej rzeczy, a mianowicie tych wózków sklepowych. Czy oni je kupili, czy skroili z supermarketu? Zastanawiające.
You don't want? <laughs> Kajtek jak z grubym hajsem.
W kolejnym odcinku opowiem o niesamowitym spotkaniu z ziomkami z Białegostoku i tym, jak kreatywnie można zarabiać pieniądze w podróży. Do zobaczenia w sobotę o 18:00. Cześć!